Witam serdecznie, moi kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o cyklach, o cyklach naszej planety, o różnych cyklach, które są wewnątrz nas, o cyklach, których nie zauważamy i tak ogólnie porozmawiamy sobie o właśnie przemijaniu, o doświadczaniu, tak? Więc moi drodzy, zobaczcie, mamy wiele cykli na naszej planecie, których nie jesteśmy w stanie zaobserwować, tak? Bo żyjemy za krótko. I teraz głęboko czuję i wiem, że właśnie jesteśmy podczas takiego cyklu, jesteśmy podczas takiej wymiany energetycznej ludzkość już poprzez to, że wycierpieliśmy tak wiele, że każdy z nas wewnętrznie gdzieś wycierpiał um, cały ten limit cierpienia, załóżmy, że już mówimy, nie no dość, dość, halo, zmieniamy się, tak, już nie chcemy iść tą drogą, tak? I kończy się cykl, jakby to powiedzieć, panowania jednostek nad ogółem. Kończy się cykl mm, panowania właśnie y, małej gromadki ludków nad całą wielką, wspaniałą, jakby to powiedzieć, populacją, ludnością, nami, tak? Już się to kończy, gdyż każdy z nas, każdy z nas na innym poziomie swojej świadomości dostrzega, widzi wiele aspektów, które nie pasują do ich rozpadającej się układanki. I właśnie dzięki temu, że to właśnie dzięki cierpieniu, paradoksalnie, dzięki cierpieniu każdego z nas, doszliśmy do takiego momentu, że mówimy, hej, nie chcemy już tego, tak? Nie chcemy więcej już walczyć ze sobą, nie chcemy więcej już napuszczać jednych na drugich, nie chcemy ciągle się dzielić na lepszych i gorszych, nie chcemy ciągle wyznaczać jakichś granic, tak? Chcemy się zjednoczyć, chcemy się połączyć, chcemy traktować bliźniego jak siebie samego. Chcemy, moi drodzy, mm, działać i czuć właśnie z perspektywy serca, z perspektywy tej głębszej, nie tych tutaj, wiecie, materialnych wszystkich różnych rzeczy, które się kończą, tak? Kończy się ten cykl, tak? Kończy się cykl, w którym żyliśmy bardzo długo, tak? Gdyż nasze cierpienie, już mówię, e, cierpienie każdego z nas przyczyniło się do tej zmiany, jakby na to nie patrzeć, tak? Gdybyśmy nie doświadczali ciężkich sytuacji, z których się podnosiliśmy, tak? No to nie byłoby nas tu, tak? Nie byłoby nas w tym miejscu. Gdyby, doskonale wiem, że wielu, wiele z was też miało bardzo ciężką przeszłość, miało bardzo różne momenty, w których no było naprawdę ciężko i krucho, jak sami się przede mną otwieracie. Więc sam też doskonale to rozumiem, bo sam miałem takich momentów kilka, naście pewnie. I mm, to tylko mnie zbudowało, nie? To jest to, o czym ja mówię właśnie, że poprzez doświadczenie, poprzez cierpienie, wiecie, poprzez to, że już, kurczę, no nie chcemy żyć w jakimś stanie, nie chcemy żyć z jakimiś ludźmi, nie chcemy żyć w jakichś układach, nie chcemy żyć w jakichś systemach, nie chcemy żyć w jakichś ustrojach religijnych, że tu ten jest lepszy, ten jest gorszy. No zobaczcie, no bo wy, tak to wiecie, no wszystko wiąże się do tego, żeby ludzi porozbijać na jednostki, porozbijać na właśnie jakieś takie małe, słabe grupki, które się można, które można bardzo łatwo napuszczać jedną na drugie, tak? Więc moi drodzy, to się kończy, to się skończyło. Wyszliśmy z tego, tak? Wyszliśmy z tego, idziemy dalej, tak? Nie, nie, nie wiem, nie czepiemy się tutaj w tych ryzach, wiecie, od bandy do bandy, że tutaj nas straszą i tak dalej, i tak dalej, no bo sami doskonale widzicie i wiecie właśnie z obserwacji, z doświadczenia tego, że No te wszystkie, mówię, no dla mnie wszystko od religii poprzez różne, róż, różne systemy, mówię, religijne, wszystkie, wszystko co stworzył, mm, jakby to powiedzieć, człowiek dla człowieka, żeby mu pomóc, no to moim zdaniem jest troszeczkę nie halo, bo powstało to wszystko, mówię, jedna grupka sobie pod siebie wszystko grała, no i jest super. I mamy teraz kolejny przykład na to wszystko, co się dzieje teraz, że zobaczcie, tutaj ludzi straszą dalej, tych, co się oczywiście jeszcze gdzieś tam boją i w tych ryzach, wiecie, chodzą. Nie nauczyli się przez trzydzieści lat, że od dziewięćdziesiątego roku jest to samo, wszyscy się zmieniają, nie widzą tego, nie chcą tego dostrzec, wolą żyć w swoich małych iluzjach i to jest ich wybór, tak? Jeżeli tak chcą żyć, to będą do końca, jakby to powiedzieć, bronili swojego systemu, będą bronili do końca swoich rycerzy z okrągłego stołu, którzy no też są dogadani. Sami widzicie, jeszcze ostatnia sytuacja, bo ktoś pytał tam w Sejmie z, tą, z, tą, z panem Braunem, jak tam do Niedzielskiego tam coś powiedział, że będziesz wisiał, będziesz wisiał. Promocja książki, słuchajcie, w Sejmie promocja książki, już książka czekała pewnie, zanim to powiedział, troszeczkę oburzenia, troszeczkę wszyscy gdzieś tam się poobrażali i już książeczka, ja patrzę wczoraj gdzieś jakieś książki on promuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc, moi drodzy, no sami widzicie, jak to, jak to wszystko jest, jak ta klika się trzyma. Tutaj, wiecie, każdy gdzieś coś pokazuje, oczywiście po, po, zrobili tam kawałek dobrej roboty, powiedzmy, ludzi gdzieś tam mm, uświadomili w aspektach tych e, prawnych, że nie do końca wszystko jest tak, jak powinno być, jednak no dalej, jeżeli ktoś powie, o teraz oni nam pomogą, no to to jest dalej iluzja, tak, to jest dalej ten, dalej będziemy się skazywać sami na cierpienie, ponieważ nie weźmiemy odpowiedzialności za swoje życie. Idźmy dalej, kolejna rzecz, mówię, wszystkie różne wydarzenia, wydarzenia, które gdzieś ktoś mówi, że ej, czekajcie, różni ludzie do różnych sytuacji to pokazują, że ej, czekajcie, bo teraz dwunastego grudnia to będzie taka data, że będzie super, wszystko się zmieni. Albo teraz czekajcie na to. I to jest takie, moim zdaniem, oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, na czym się też przekonałem sam na swojej skórze. Oczywiście nie mówiłbym o tym, gdybym sam tego nie doświadczył. Kolejna iluzja, tak? Że znowu nic nie zależy od nas, my jesteśmy tacy malutcy i musimy znowu czekać na, na kogoś, że ktoś przyjedzie i nam pomoże. Sami sobie możemy pomóc już teraz. Więc nie musimy się dawać zwodzić i wpakowywać w kolejne iluzje, że ktoś coś zrobi za nas, bo doskonale wiemy i czujemy, że tak nie będzie. Jeżeli ty sama, ty sam nie zmienisz swojego życia, swojego nastawienia, swojego mindsetu w głowie, wszystkich rzeczy, w które dotychczas gdzieś tam wierzyłeś, a te rzeczy przestają z tobą rezonować, no bo już czujesz, że no nie wiem, no robiąc daną czynność, no, no jesteś nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, że w środku no dalej jesteś, a już nie chcę tego, nie? Więc doskonale wiecie, o co chodzi. I na ziemi, widzicie, mamy wiele tych cykli, tak? Wiele cykli, coś się kończy, coś się zaczyna i teraz mówię, jest takie duże moim <laughs> zdaniem oczyszczenie, cały czas to się dzieje, oczywiście nie w dzień, tak? Ale no jesteśmy w stanie to zaobserwować, że jest czystka, tak? Jest czystka, czyścimy siebie, czyścimy swoje wnętrza. Dużo rzeczy teraz nam przychodzi z taką łatwością, żeby powiedzieć, żeby w końcu, a taka odwaga się zbiera w nas, że w końcu jesteśmy w stanie powiedzieć: hej, nie pasuje mi to, hej, nie chcę tak i tak, hej, nie chcę, nie chcę uczestniczyć w tym, nie chcę robić tego, jest mi niewygodnie z tym, e, czuję się niekomfortowo tak i tak i tak i tak, dziękuję, chciałbym teraz żyć po swojemu, tak, bo często gdzieś tam się wplątujemy w różne, w różne jakieś, wiecie, labirynty i nie wiemy, jak stamtąd wyjść, żeby nikogo znowu nie urazić, żeby ktoś się nie poczuł, wiecie, yy, tak, a nie inaczej, tak? Więc, moi drodzy, zobaczcie sami, mm, że wszystko ma swój określony, jakby to powiedzieć, kształt i porządek, tak? Więc y, mamy dzień i noc, mamy pory roku, mamy y, różne, o fajnie właśnie, to może pory roku, jesień, jakieś liście fajne widać, o. Więc widzimy, jesteśmy, niektóre cykle jesteśmy w stanie zaobserwować, wiemy, że rano świeci słońce, wieczorem go nie ma. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wiele tych cykli też, mm, jesteśmy połączeni z całą planetą, więc wiele też tych cykli plan-, planety, załóżmy wszechświata, oddziaływuje też na, no, na nas, tak? No bo zobaczcie, teraz mamy pełnię, mamy różnego rodzaju pływy, jest drewno księżycowe i to są, to są fakty, tak? Wszystko oddziaływuje na siebie, więc jesteśmy częścią żywej planety, więc to wszystko też w jakiś sposób oddziaływuje na nas, tak? Tylko tutaj znowu ja powiem swoje zdanie, żeby nie było tak, że znów ktoś po, będzie wierzył tylko, o, bo jest teraz pełnia, teraz jest coś tam. To działa, ale to wszystko można wykorzystać na plus i na minus, o. Więc y, jeżeli płyniemy z nurtem i tak dalej, i tak dalej, to te wszystkie, jakby to powiedzieć, małe znaki, małe, jakby to powiedzieć, trampolinki działają na naszą korzyść, a jeżeli my będziemy się gdzieś czepać, będziemy się doszukiwać nie wiadomo czego, albo czekać właśnie tylko na takie znaki, no to nic się bez naszego działania nie zmieni. Tyle. I moi drodzy, sami widzicie, co się dzieje. Tutaj narracja, narracja, wiecie, tam gdzieś w tych różnych przekazach, moi drodzy, różnych przekazach medialnych, no odbiega znacząco od tego, co dzieje się na całym świecie. Teraz zobaczcie, Włochy, weekend, co się działo, ile było ludzi, milionów na ulicach, tak? W telewizji mówią, wiecie, znowu zawierzyli ludzie jakimś różnym autorytetom, celebrytom, aktorom, czyli takim, wiecie, no, dla mnie są to błaźni do wynajęcia po prostu, którzy teraz, y, oni teraz mówią, że to jest niedorzeczne, to jest coś tam, że w innych krajach to jest tak, że my jesteśmy tacy zacofani i w ogóle, wiecie, co tam się nie dzieje. Sami tacy, wiecie, ludzie, których właśnie społeczeństwo uznało za autorytety, uznało ich za, o, oni wiedzą lepiej, oddaliśmy pole y, Pole doświadczenia właśnie, no bo jeżeli uważamy, że ktoś wie lepiej, albo że ktoś coś robi lepiej, albo we wszystkim ktoś jest super autorytetem dla nas, no to my sami wzorujemy się na nim i później na przykład, nie wiem, dla starszych pań, jak jakaś tam aktorka powie, co trzydzieści lat oglądają serial, powie, zrób ta tak, skocz ta z mostu. No to oni mówią, kurde, no jak Hanka skacze, no to my tak samo, nie? Później y, inne grupy, wiecie, no sportowcy, młodzież i tak dalej, i tak dalej. Y, widzimy, moi drodzy, y, różnego rodzaju badania, to o czym mówiłem też wcześniej w wielu filmach, mówię przez cały rok. Y, opowiadałem jedną historię, gdzieś śledziłem badania w Afryce, jak przyjeżdżali wysłannicy W H O i robili tam super zabiegi na załóżmy na daną, na chorobę jaką, jakąkolwiek, coś tam, co, co wymyślili, że będą ich tam, będą wspierać ich odporność naturalną, tak? Będą przyjeżdżali z igłami, pomogą tamtym ludziom w Afryce, bo biedni jedzenia nie mają, ale tutaj odporność na pewno im pomogą, będzie wszystko lepiej. I przyjeżdżali, słuchajcie, różni panowie, załóżmy, była choroba X, na którą umierało dziesięć osób dziennie. Po przyjęciu fantastycznych preparatów i pomocy od białych ludzi, nagle tych zgonów było na poziomie czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dziennie, tak? No to halo, coś jest nie tak, tak? I ludzie, mówię ci doktorzy, którzy tam ci lokalni doktorzy, raporty, wszystko jest do sprawdzenia, do zweryfikowania. Po przyjęciu preparatów odpornościowych niestety śmiertelność wzrosła. No i to samo teraz mieliśmy przykład fajny w Izraelu, tak? Tam wszystkich zagonili osiemdziesiąt procent, trzy dawki i tak dalej, i tak dalej. I co się stało teraz? Puh, pionowa linia jest znowu, śmiertelność niestety w górę, wszystko w górę, tak? Kolejna sprawa bardzo fajna z Singapuru, bo się powoływałem parę razy na ten kraj właśnie. W Singapurze za kłamanie politycy mają karę śmierci. No i tam przez chyba siedem albo osiem miesięcy, czy nawet prawie rok, całego tego, od marca tamtego roku do załóżmy marca tego roku, tam było na, na daną, na daną chorobę światową umarło dwadzieścia parę osób z tego, co tam było. A teraz słuchajcie, odkąd chyba, nie wiem, dwa trzy miesiące wstecz, od tego nie śledziłem tego teraz, zaczęli podawać im super substancje, znowu pionowa krecha do góry, nie? Co się dzieje? Chyba coś jest nie tak. No ale to oczywiście można, wiecie, yy, można, yy, można pytać, można pytać. Właśnie chodzi o to, żeby pytać i kwestionować. O właśnie, pytajmy, kwestionujmy, zadajmy pytania, no bo kto pyta, nie błądzi, tak? Stary jak świat. I, moi drodzy, o to chodzi, aby właśnie pytać w różnych tematach, w różnych tematach od świadomości, od rozwoju, od tego A B C, bo każdy jest, mówię, w innym poziomie i dla każdego inna informacja z tego filmu jest, jakby to powiedzieć, yy, cenna, albo bardziej cenna, albo bardziej wartościowa, tak? Więc yy, mówmy fajnie, przekrojowo, rozmawiajmy, dyskutujmy, bo o to chodzi, żeby siebie wspierać, bo różni ludzie chcą się rozwijać, moim zdaniem, każdy się chce rozwijać. Yy, tutaj z osób, do których, nie wiem, z ludzi, z istot, do których ja mówię, do, z którymi tutaj mamy, wiecie, dogadujemy się i tak dalej, to ja czuję, widzę, że każdy chce się gdzieś tam rozwijać, tylko każdy jest na innym, na innym gdzieś tam, yy, na in-, w innym miejscu tej drogi, tak? No i do każ-, każdemu się przyda inna informacja, dlatego staram się tak mówić, jakby to powiedzieć, yy, przekrojowo, tak? Yy, więc, moi drodzy, sami widzimy, co się dzieje, obserwujemy, zadajemy pytania, dobieramy to, co jest dla nas korzystne, to, co z nami rezonuje, to przy czym, z czym, z kim czujemy się dobrze, to dzięki czemu Uśmiechamy się, jesteśmy radośni, pogodni. To są takie małe detale, które budują nas, nas od środka i e, mamy taką, wiecie, w sobie wewnętrzną iskrę boską, która bardzo się cieszy, jak my się radujemy, tak? I to wtedy różne połączenia nam się, e, połączenia takie, wiecie, że czujemy, że płyniemy po życiu, tak? Że płyniemy, że wiemy, że taka wynikowa, że zrobiliśmy to, udało nam się to, teraz to, teraz to, teraz to. Oczywiście są też wypadki, w sensie mówię upadki, wypadki, ale to są nasze doświadczenia i to są takie testy. Hej, czy na pewno już jesteś gotowy, żeby tam iść? Albo hej, czy na pewno jesteś gotowa, aby już tego doświadczyć, tak? Więc y, czasem to, czego nie rozumiemy, nie jesteśmy w stanie zrozumieć, jest to właśnie najlepszą drogą, nie? Jest to najlepszą drogą, najlepszym rozwiązaniem, bo serce, serce nam podpowiada z zupełnie innej płaszczyzny. Serce, pole serca jest ileś tam razy silniejsze od pola mózgu, więc nasz mózg stara się wszystko analitycznie tu policzyć, sprawdzić, żeby było wszystko bezpiecznie, żeby wszystko było wykalkulowane. No nie, a czasem robimy coś, co podpowiada nam serce, jeżeli oczywiście kierujemy się tym, robimy coś z poziomu serducha, idziemy w jakieś miejsce, nie wiem, dzisiaj będę stał pod tym, pod tą brzozą, nie wiem czemu, ale będę stał, tak? I nagle, nie wiem, tutaj przeleci jakiś samolot, nie wiem, wrzuci mi jakąś paczkę i wszyscy będą zadowoleni, a jakbym tu nie stał, to by samolot nie przeleciał na przykład, tak? Nie zobaczyłbym paczki, albo nie wiem, może jakiś jelonek by się potknął na, na polu i gdzieś tam by go noga bolała, mógłbym mu pomóc, tak? I to by było nielogiczne, no bo mówię, po co stać na, pod, pod brzozą, tak? Po co stać pod brzozą, nie? No, ale mm, właśnie to są takie, no to był przykład tylko <laughs> oczywiście, nie? E, więc moi drodzy, wszystko jest tak, mm, wszystko jest, wszystko jest takie, jak chcemy, jak sobie pozwolimy, żeby było, tak? Jesteśmy zrealizować wszystko, co jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Więc wszystko zależy, moi drodzy, od nas, od tego, jakimi ludźmi my jesteśmy, jak się zmieniamy, jak się dostosowujemy, załóżmy, jak, jak odczuwamy to wszystko, co teraz się, moi drodzy, dzieje na, na świecie, w nas samych, w nas samych, bo to jest najistotniejsze. Najistotniejsze są zmiany, które dzieją się w naszych wnętrzach. Najistotniejsze są zmiany, które są ciężkie, które przepracowujemy i najbardziej budują nas właśnie te ciężkie doświadczenia, tak? Te ciężkie, smutne, przykre doświadczenia nas budują najbardziej i każdy na pewno ich doświadczył i to zależy od nas, jak przez nie przejdziemy. Starajmy się w każdym doświadczeniu znajdować rzeczy pozytywne, tak? Jeżeli dzieje się coś, co naprawdę no, jest bardzo przykre i smutne, to i tak starajmy się z tego wybrać to, co najlepsze i iść dalej, no bo można tam gdzieś, wiecie, no każdy gdzieś tam ma jakąś chwilę słabości, można się chwilę gdzieś tam, wiecie, poużalać i tak dalej, i tak dalej, ale no to mówię, żeby nie było, wiecie, że ktoś leci cały czas w dół, no bo to wtedy Nabiera to innego rozpędu, więc można chwilę sobie tam popłakać, można chwilę się rozczulić, jednak ze świadomością tego, że od jutra jest kolejny wspaniały dzień, w którym mamy mnóstwo świetnych okazji na zmianę tego stanu, w którym byliśmy wczoraj, tak? I z tym, moi drodzy, chciałem was pożegnać. Tutaj oczywiście jeszcze raz nadmienię, miałem czeraka, wczoraj mi znowu pękł drugi raz, także nikt mnie nie pobił, wszystko jest dobrze, nie martwcie się, bo parę osób pyta, czy coś mi się stało, czy swoje zdanie tak tłumaczyłem. Nie, moi drodzy, to już się oczyszcza drugi raz, mam nadzieję, że już teraz będzie cacy. W, w nocy był zabieg, także dzięki wielkie za troskę. Też chciałem podziękować, mówię, za wszelakiego rodzaju wsparcie, tak, za wszelakiego rodzaju wsparcie od rozmów, poprzez wiadomości, poprzez różne komentarze, poprzez, słuchajcie, przelewanie jakichś tam grosików. Bardzo dziękuję też, że zaufaliście tam tej firmie C B D po prostu, że też tam kupujecie i sprawdzacie to wszystko, bo naprawdę mówię, no panowie robią dobrą robotę. Mamy kod rabatowy dwadzieścia dwa procent na wszystkie produkty, które tam są, ja od tego też mam jakiś procent tam. Także moi drodzy, dzięki wielkie, jesteśmy w kontakcie, wszystkiego dobrego i do następnego razu. Dziękuję.